Witamy w obrazach, które mówią. Jeśli podoba Ci się film, zostaw lajka i subskrybuj. Brytyjski punk opłakujący śmierć Lady Diany Spencer, byłej księżnej Walii. Londyn tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. Prezydent Rosji Władimir Putin wręcza kwiaty Alinie Kabajewej w dwa tysiące pierwszym roku. Plotkuje się, że była jego wieloletnią kochanką i matką kilkorga jego dzieci. Otwarte przesłuchania do roli Black Cat do filmu Edgara Allana Poego, tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden. Dwie kobiety z irlandzkiej Armii Republikańskiej przeszukują mężczyznę przy ścianie z graffiti z napisem Brit, Belfast, lata siedemdziesiąte. Uważa się, że to ostatnie zdjęcie Anne Frank, wykonane gdy pochylała się nad balkonem swojego mieszkania w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Górnicy z kopalni De Beers są prześwietlani po każdej zmianie przed opuszczeniem kopalni diamentów. Kimberley, R P A, październik tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty. dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku mistrz wagi ciężkiej Muhammad Ali był tak poruszony wiadomością, że weteran z Wietnamu zamierza popełnić samobójstwo w pobliżu jego domu, że pojawił się na miejscu zaledwie cztery minuty później i osobiście go uratował. Następnie odprowadził go do szpitala. Zdjęcie nagrodzone nagrodą Pulitzera w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku, ukazujące rozpaczliwe poszukiwania dziewiętnastoletniego Michaela McDonalda, który zaginął na plaży Hermosa. Jego ciało odnaleziono dziesięć dni później. Zdjęcie Hitlera w hotelu Kaiserhof tuż przed mianowaniem go kanclerzem, aby sprawdzić, jak wygląda w stroju wieczorowym. Berlin, styczeń tysiąc dziewięćset trzydziesty trzeci. Generał brygady Ahmed Urabi, którego porażka doprowadziła do brytyjskiej inwazji na Egipt, otoczony przyjaciółmi i rodziną na wygnaniu w Kandy, Sri Lanka około tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. Kim Jong-il z rodziną, Pjongjang, Korea Północna, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty jeden.
trzydziestego pierwszego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku prezydent Ford udaje się do Madrytu, gdzie spotyka się z hiszpańskim dyktatorem Francisco Franco. Bardzo rzadkie zdjęcie z dziewiętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Elvis Presley opuszcza Nassau Coliseum ze swoją dziewczyną Dianą Goodman. trzynastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku George Harrison i Bob Marley za kulisami Roxy w Los Angeles. Muhammad Ali całuje zdjęcie egipskiego prezydenta Gamala Abdela Nassera podczas swojej podróży do Egiptu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Szwedzki okręt wojenny Vasa zatonął w tysiąc sześćset dwudziestym ósmym roku, mniej niż milę od miejsca wyjścia w pierwszy rejs. Wydobyto go po trzystu trzydziestu trzech latach z dna morskiego, niemal w idealnym stanie. Obecnie przechowywany jest w Muzeum Vasa w Sztokholmie, najlepiej zachowany okręt siedemnastego wieku na świecie. Amerykańscy jeńcy wojenni Lee Rogers i John Todd siedzą przed obozem internowania Santo Tomas na Filipinach po uwolnieniu piątego lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Obaj przetrwali cztery lata niewoli pod japońskim wojskiem. Dzieci zbieraczy chmielu na farmie w hrabstwie Kent, Anglia, sfotografowane trzeciego września tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, ukryte w okopie na skraju pola, obserwujące bitwę powietrzną w czasie bitwy o Anglię. Tygodniowa racja żywnościowa dla jednej dorosłej osoby podczas drugiej wojny światowej. Nauczycielka z Little Rock w stanie Arkansas prowadzi lekcje przez telewizję z powodu zawieszenia zajęć, aby uniknąć integracji rasowej. Wrzesień tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty ósmy. Reprezentacje piłkarskie Anglii i Niemiec podczas odśpiewania hymnu niemieckiego przed meczem. Anglia wygrała sześć do trzech, maj tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku.
Fotografia deportacji Niemców etnicznych z Czechosłowacji po wojnie. Noszą literę N oznaczającą Niemec, Niemiec. Styczeń tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Herpetolog Carl Schmidt w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku badał węża, którego nie był pewien, czy zidentyfikował poprawnie. Został ukąszony i później dokładnie opisał objawy swojej własnej śmierci. Japoński premier Takeo Miki zostaje uderzony w twarz podczas pogrzebu byłego premiera Eisaku Sato szesnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Straż Graniczna N R D obserwuje, jak burzona jest sekcja muru berlińskiego przed wiwatującym tłumem Berlińczyków z zachodu rano jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. V-mail, program z drugiej wojny światowej skanujący listy na mikrofilm, tysiąc dziewięćset czterdziesty dwa. Akutan Zero, pierwszy japoński samolot przejęty przez U S A w stanie nienaruszonym w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Ostatni lot Tadayoshiego Kogi. Policja próbuje zatrzymać Mike'a Tysona po tym, jak odgryzł kawałek ucha Evanderowi Holyfieldowi. Las Vegas, dwudziestego ósmego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Chłopiec z Konga, któremu amputowano rękę za niespełnienie normy zbioru kauczuku. Kongo Leopoldville, nineteen oh four. Sprzedawcy lemoniady w Belgradzie, pierwszego maja tysiąc dziewięćset trzynastego roku. Jurij Gagarin, pierwszy kosmonauta, odwiedza straż pożarną w Malmö, Szwecja, marzec tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty czwarty. Produkcja łańcucha do kotwicy Titanica w stoczni Hingley and Sons, tysiąc dziewięćset dziewięć.
Młody Che Guevara na balkonie domu rodzinnego przy ulicy Araoz, Buenos Aires, tysiąc dziewięćset czterdziesty dziewiąty. Ronald Reagan zdejmuje czapkę baseballową, odsłaniając częściowo ogoloną głowę podczas pożegnania na lotnisku w Rochester, Minnesota, piętnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego. Niedawno przeszedł operację czaszki. Sędzia Frank Caprio w wieku siedmiu lat ze swoim ojcem. Sędzia Caprio zmarł po nawrocie choroby nowotworowej. Załoga niemiecka prowadzi rejestr trafień. Nie dziwne, ale interesujące. Żołnierze z R P A, Australii i Wielkiej Brytanii uczą się gotować w polowej szkole kuchennej na pustyni w Egipcie w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku. Francuska kobieta podaje herbatę brytyjskiemu żołnierzowi walczącemu w Normandii tysiąc dziewięćset czterdziesty cztery. Jeśli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj, aby niczego nie przegapić.